Średni. No gdzie to jest? Hmm. Dźwięku raczej nie. W grafice? O, napisy dialogowe. Do, teraz będzie dobrze. Dobra. Jeleń.
Ej, ty!
Łoś.
Nareszcie, dość już tego spania. Nie udało ci się przekroczyć granicy, prawda? Pojmali cię cesarscy, tak jak nas i tamtego złodzieja.
Przeklęci gromowładni. Dopóki się nie pojawiliście, w Skyrim panował spokój. Cesarstwo działało potulnie i leniwie. Gdyby cię nie szukali, ukradłbym tego konia i byłbym już w połowie drogi do Hammerfell. Hej ty! Nie powinno nas tu być, ani ciebie, ani mnie. Cesarstwu zależy jedynie na dorwaniu gromowładnych.
Wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami w kajdanach, złodzieju.
Zamknąć mordy!
A jemu co się stało, a?
To Ulfric Gromowładny, prawdziwy najwyższy król Skyrim.
Ulfric, jarl Wichrowego Tronu. Jesteś przywódcą buntu. Ale skoro cię złapali... O bogowie! Dokąd oni nas zabierają?
Nie wiem, dokąd zmierzamy, ale Sovngarde czeka.
Nie, to niemożliwe! To jest niemożliwe!
Ej, z której wiochy cię przywiało, koniokradzie?
A co cię to obchodzi?
Ostatnią rzeczą, o jakiej pomyśli Nord, powinien być dom.
Rorikstead. Ja pochodzę z Rorikstead.
Panie generale, kat już czeka na skazańców.
Dobrze, miejmy to już za sobą.
Shor, Mara, Dibella, Kinaret, Akatosh. Bóstwa, proszę, pomóżcie mi!
Trochę ścinam, będę musiał,
Patrzcie! Generał Tullius, zarządca wojskowy. I zdaje się, że są z nim agenci Thalmoru.
musiał zmienić, będę musiał zmienić trochę grafikę, żeby płynniej chodziło.
Przeklęte elfy. Na pewno maczały w tym swoje paluchy.
Na pewno.
A, Helgen. Kiedyś byłem zakochany w dziewczynie z tego miasta. Nie zaglądałem tu od paru lat, ale wygląda tak, jak je zapamiętałem.
Znaczy dobrze usiąść.
Gdy byłem mały, cesarskie mury i wieże dawały mi prawdziwe poczucie bezpieczeństwa.
Do środka. Już.
Tak, tato.
Ścinę tą grę.
Dlaczego się zatrzymujemy?
Jak myślisz?
Będę musiał zrobić... Ten, będę musiał zrobić przerwę chyba.
Koniec trasy. Chodźmy. Nie powinniśmy niebiosom kazać na nas czekać.
Nie, zaczekaj!
Płynnie chodzi, no to
Nie jesteśmy buntownikami!
Przyjmij śmierć z godnością, złodzieju!
ścina.
Musisz im powiedzieć. Nie braliśmy w tym udziału. To pomyłka.
Do piękna, gdy usłyszycie swoje imię. Po kolei.
Cesarstwo kocha swoje przeklęte listy.
Ulfric Gromowładny, Jarl Wichrowego Tronu.
To był dla mnie zaszczyt, Jarlu Ulfriku.
Ralof z Rzecznej Puszczy. Lokir z Rorikstead.
Nie, nie jestem buntownikiem. Nie możesz tego zrobić.
Stój!
Nie zabijesz mnie!
Łucznicy! Jeszcze ktoś myśli o ucieczce?
Zaraz. Ej ty, podejdź tu. Kim jesteś?
No, i teraz sobie modyfikuję, robię postać. Wysoki elf mnie najbardziej ciekawi, bo no zmieniaj się. Wysoki elf y, ma wysokie urodzenie, y, dzięki któremu szybko regeneruje swoją manę. Biorę niego i teraz tak, wygląd domyślny. Odcień skóry, że taki. I postura. Hmm. Dobra, głowa, głowa, cera. O, tak. Blizny i barwy i to wszystko mi nie, nie chce, nie potrzebuję tego. Kształt nosa, że o. Szerokość nosa, długość nosa na pewno zmniejszę. Ok. Oczy.
Mm, nie. Takie. Dobra, już nie chcę raczej nic. Tylko brwi chyba mu zmienię, bo takie coś. O, o takie. R gotowe. Mm. Nie wiem, jak go nazwać. Chyba nazwę go po prostu moim nickiem na YouTube.
Hel... Rozpętałeś wojnę! Pogrążyłeś Skyrim w chaosie!
Yy, przepraszam za...
A teraz cesarstwo z tobą skończy i przywróci pokój.
Yy, po prostu jak... Yy,
To nic takiego.
yy, przerwało mi nagranie,
Kontynuujcie.
Generale Tulliusie, trzeba odprawić ostatnie obrzędy.
nacisnąłem F dziewięć, wczytało mi inny zapis i musiałem stworzyć postać od nowa, ale wszystko jest ok.
Polecamy nasze dusze Etydusowi. Niech spłynie na was błogosławieństwo boskie.
Będę twoją pierwszą ofiarą!
Przecież to wy jesteście, jak sobie życzysz.
No dalej! Nie będę tu czekać cały dzień! Sovngarde woła! Moi przodkowie patrzą na mnie z dumą cesarscy. Możecie powiedzieć o sobie to samo?
Wy cesarskie gnidy!
Sprawiedliwość!
Śmierć gromowładnym!
Nieustraszony aż do śmierci.
No dobrze, bierzemy następnego więźnia.
Znowu, słyszysz?
Powiedziałam, następny więzień.
Twoja kolej, więźniu. Bez wygłupów.
Cóż to ma być na otchła?
Wartownicy, co widzicie?
Hel... Rozpętałeś wojnę! Pogrążyłeś Skyrim w chaosie!
Yy, przepraszam za...
A teraz cesarstwo z tobą skończy i przywróci pokój.
Yy, po prostu jak... Yy,
To nic takiego.
yy, przerwało mi nagranie,
Kontynuujcie.
Generale Tulliusie, trzeba odprawić ostatnie obrzędy.
nacisnąłem F dziewięć, wczytało mi inny zapis i musiałem stworzyć postać od nowa, ale wszystko jest ok.
Polecamy nasze dusze Etydusowi. Niech spłynie na was błogosławieństwo boskie.
Będę twoją pierwszą ofiarą!
Przecież to wy jesteście, jak sobie życzysz.
No dalej! Nie będę tu czekać cały dzień! Sovngarde woła! Moi przodkowie patrzą na mnie z dumą, cesarscy. Możecie powiedzieć o sobie to samo?
Wy cesarskie gnidy!
Sprawiedliwość!
Śmierć gromowładnym!
Nieustraszony aż do śmierci.
No dobrze, bierzemy następnego więźnia.
Znowu, słyszysz?
Powiedziałam, następny więzień.
Twoja kolej, więźniu. Bez wygłupów.
Cóż to ma być na otchłę?
Wartownicy, co widzicie? Smok!
Hej, wysoki elf, wstawaj! Dalej, bogowie nie dadzą nam kolejnej szansy. Tędy! Jarlu Ulfriku, cóż to? Czyżby legendy okazały się prawdą?
Legendy nie palą wiosek.
Musimy się ruszyć natychmiast!
Przez wieżę! Dalej!
Już lecę.
Musimy oczyścić...
Okej.
Zobacz, czy tędy da się wyjść. To długi skok, ale powinno ci się udać. Trzymaj się! Może znajdziemy inną drogę.
Musisz tu przyjść natychmiast! Chodź do mnie, szybko! Dzielny chłopiec, świetnie ci idzie. Koron! O bogowie! Wszyscy cofnąć się! Wciąż żyjesz? Jeśli nie chcesz zginąć, trzymaj się blisko mnie. Gunnar, zajmij się chłopcem. Ja muszę znaleźć generała Tulliusa i pomóc w obronie.
Niech bogowie mają cię w opiece!
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Trzymaj się muru! Szybko! Za mną!
Już za późno. Zostaw mnie!
Tylko my! Trzymaj się blisko! Wystrzelić wszystkie strzały! Ty przeklęty zdrajco! Zejdź mi z drogi!
Uciekamy, Hadwarze! Tym razem nas nie zatrzyma!
Dobrze! Mam nadzieję, że ten smok zabierze was wszystkich do Sovngardu!
Hej, ty! Szybko do grodu!
Za mną! Idziemy!
Yy, dobra, to ja tu... Yy, to ja na razie zrobię malutką przerwę, bo muszę...
Jeść kupę.
Nie, właśnie nie odzywać! Wytnę ten moment. Bo muszę zmienić trochę ustawienia gry.